Witam. Jesteśmy na polu pszenicy sianym 28 listopada. Tak ta pszenica wygląda. Około 3 cm. Środki są. Zielono się robi. Także jak nie przymrozi, ale nic nie powinno się z niej stać. Tu mamy na poprzeczaku. Tak to wygląda ta pszenica. Jest po poplonie rzepakowym. Duży, widać resztki rzepaku. Pole nagnojone, wywapnowane. Także zobaczymy, co teraz będzie z tego. Także pięknie się prezentuje na tą chwilę. Także ziemia jest wilgotna tutaj. Tu jest mocna ziemia, pole drenowane. Życzę wszystko. Pozdrawiam.